Wiecie, o której miałem być na betonach? O godzinie 12, jest 14. Taka dzisiaj historia, że jechałem na pierwszy pociąg na 11:30, złapała nas policja, nie zdążyłem, następny był za półtora godziny. Pojechałem na niego, on był opóźniony pół godziny, właśnie z niego wyszedłem, on był pełny ludzi, masakra wam powiem. I tak, dzisiaj sobie wziąłem dwie wędki, więc spróbuję również za okoniem, nie tylko sandaczem. Ej, no jest przypał, bo zapomniałem, że zezwolenie zostawiłem w wędkarskim, bo musiałem sobie wyrobić. No to nieźle. <laughs> Haha, patrzcie to na tego, na gridfisha za ogon. Pierwsza w życiu certa. Nieźle, zacząłem zwijać, nagle czuję opór, myślałem, że boleń mały w ogóle. Drugi rzut, druga ryba, tym razem płoć, nieźle, idę zobaczyć jeszcze. Dobra, koniec tego białorybu, idziemy na poważne ryby. Ogólnie łowię teraz na gridfisha, jest to fajna przynęta, ale niektórzy ludzie ją tak przeceniają po prostu, jakby to była jakaś nie wiadomo co. To jest zwykła przynęta. Nie no, nic kompletnie się nie dzieje, zaraz zwijam, bo jeszcze w stresie łowię przez ten brak zezwolenia. No, cykałem się trochę, więc wracam do domu, ale przynajmniej złowiłem nowy gatunek.